Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. Na testy przyjechał do mnie najnowszy wideorejestrator xblitz go S E. Wideorejestrator nagrywający w rozdzielczości Full H D tysiąc osiemdziesiąt p. Kilka właściwości do odczytania z opakowania to sto siedemdziesiąt stopni kąt widzenia, tak więc naprawdę bardzo dużo ogarnia w cudzysłowie ten wideorejestrator, jeżeli chodzi o nagrywanie obrazu. E, mamy tryb nocny, mamy sensor Sony I M X trzysta dwadzieścia trzy, dzięki czemu w gorszych warunkach oświetleniowych powinno być bardzo dobrze. To oczywiście sobie zaraz sprawdzimy. Chipset N T dziewięć sześć sześć pięć osiem, dzięki czemu urządzenie powinno pracować wydajnie, nie powinno się zawieszać, wyłączać, nie powinno być żadnego problemu z pracą menu tego urządzenia. Mamy nagrywanie w pętli, mamy tryb parkingowy, mamy uchwyt aktywny, mamy sześciowarstwowy obiektyw szklany, co istotne. No dobra, zabierzmy się za mały unboxing i zobaczmy, co tu w środku jest. Jeszcze tutaj mamy wypisane właściwości, tak więc jedna z tych właściwości jest istotna. Obsługa kart pamięci do sześćdziesięciu czterech gigabajtów. Jeżeli będziecie kupować kartę pamięci do tego urządzenia, pamiętajcie o tym, żeby kupić kartę pamięci minimum klasy dziesiątej, czyli C L A S dziesięć. Oczywiście markową, ze sklepu żadnych podróbek nie kupujcie, bo oczywiście nie będzie działać urządzenie poprawnie. No dobra, zabieramy się za rozpakowanie. Jest to świeżutkie urządzonko, które przyszło prosto od producenta na testy, tak więc ja jeszcze z nim nie miałem nic do czynienia. Oczywiście oryginalne nagrania z tego urządzenia prosto z karty pamięci będą dostępne do pobrania pod filmem. Klikacie link i na komputer pobieracie materiał, żeby dokładnie zweryfikować jakość na swoim komputerze. No dobra, pierwszą rzeczą, jaką tutaj widzimy, to jest oczywiście wideorejestrator. Będziemy po kolei, po kolei sobie to wszystko wyciągać. Zobaczmy, co my tu mamy. Jeszcze nie popalcowane przeze mnie, świeżutkie, pachnące, tak to wygląda, zabezpieczone tutaj, jak widzicie, folią. W przedniej części mamy tutaj osiem diod podczerwieni. Mamy tutaj złącze H D M I do podłączenia na przykład do telewizora. Mamy mikrofon, złącze mini U S B do ładowania, przyciski, włączający przycisk, tutaj mamy menu M, tutaj mamy gniazdo na karty pamięci micro S D. Co jeszcze? Tutaj mamy złącze audio-wideo. Tutaj mamy przycisk reset i w przedniej części cztery przyciski, czyli powrót, OK, dół, góra i logo producenta oraz dioda L E D, która nas informuje o stanie pracy urządzenia. Ładnie to się wszystko prezentuje, no musicie przyznać. Tutaj nic się nie kręci, tak z ciekawości sprawdzam i złączę do podłączenia do uchwytu. No dobra, wideorejestrator mamy pierwszy element, idziemy dalej. Otwieramy, otwieramy. Pudełko do śmietnika. Czytnik kart pamięci microSD U S B dwa zero w komplecie jest. Fajnie. Kabelek U S B, mini U S B do podłączenia na przykład w komputerze.
Uchwyt aktywny. Tak to się prezentuje. Tutaj do uchwytu podłączamy kabelek zasilający i w tym uchwycie mamy tutaj takie specjalne piny, które wchodzą nam w wideorejestrator. Zobaczcie, tak się to prezentuje. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. No dobra, zabieramy się i od razu może to podłączmy. Jak to z ciekawości będzie wyglądać? Czyli tak, tu do szyby, tutaj wsuwamy. O, proszę bardzo, w ten sposób. Czyli wsuwamy, hopla. O, klik. I tu mamy możliwość odkliknięcia, czyli wyciągnięcia urządzenia, gdy będziemy chcieli. Czyli mamy taki element, który możemy zwolnić blokadę. No dobra, dobra, wygląda to wszystko całkiem ok. Tutaj mamy miejsce, gdzie będziemy podłączać sobie nasz kabelek zasilający. I co jeszcze, i co jeszcze, jak tutaj wyregulować kąt? Tutaj mamy, a, tu mamy zwolnienie. Zobaczcie, nie mamy takiej wajchy, takiej dźwigni, tylko po prostu za pomocą przekręcenia tego elementu zwalniamy przyssawkę, oczywiście ściągając tutaj jeszcze folię. Jeżeli chodzi o ustawienie kąta, mamy możliwość ustawienia kąta. Tak, szyba jest bokiem, czyli tak i pionowo, dokładnie do szyby także mamy taką możliwość, czyli autobusy, ciężarówki bez najmniejszego problemu, tak jak zresztą widzicie, chociaż może nie idealnie, ponieważ jeżeli szyba byłaby prosta, to tutaj obiektyw wystaje, tak jak widzicie, w związku z czym może nie do końca, nie do końca, jeżeli chodzi o sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni, tak patrzę, to będzie trochę mniej. No trzeba będzie pod kątem, tak więc będzie to jakiś tam kąt nie sto osiemdziesiąt, tylko sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt stopni w ten sposób. Jeżeli szyba byłaby równiutka, to taka informacja dodatkowa, może za bardzo się nad tym skupiam, ale kilka pytań odnośnie tego było. No dobra, tak więc tak dociskamy, zobaczcie, przekręcając, hop, i tutaj kabelek sobie wychodzi do góry i do podszybia tutaj u góry sobie idzie. No dobra, idziemy dalej. Co jeszcze jest w komplecie? Ładowarka, zasilacz, trzy i pół metra kabla, mini U S B. Tak się to prezentuje, już wyciągamy, hopla. I zaraz zabieramy się za testy, bo wiem, że to dla Was jest najistotniejsze. Jaki mamy prąd ładowania? Już mówię, półtora ampera, pięć wolt napięcia. No dobra, tak więc jest to ładowarka dwanaście dwadzieścia cztery wolt, tak więc ciężarówki, samochody osobowe bez najmniejszego problemu. Czy coś jeszcze jest w zestawie? Oczywiście instrukcja obsługi w języku polskim naturalnie jest. Wszystkie informacje tutaj są zapewne. Xblitz ma zawsze naprawdę bardzo dobre te ładowarki, kamera, uchwyt samochodowy, ładowarka, instrukcja obsługi, czytnik kart micro S D, w jaki sposób poprowadzić tutaj kabel, czyli podsufitka, następnie słupek, dołem i do gniazda zapalniczki. Wszystko jest opisane, główne cechy. Jeżeli chodzi o jedną z takich cech, która jest istotna, kodek wideo H dwieście sześćdziesiąt cztery, rozszerzenie pliku M O V. Czy coś jeszcze?
Udoskonalone wyświetlanie daty i czasu bez konieczności ponownego ustawiania po restarcie urządzenia. Takie cuda. Wskaźnik L E D jest, przycisk OK, wszystko jest, funkcje opisane, wyjście H D M I, wyprowadzenie sygnału H D do zewnętrznego monitora, czyli możemy podłączyć za pomocą osobnego kabla, którego nie mamy w zestawie H D M I, właśnie to urządzenie. Włącznik, dłuższe przyciśnięcie, opis specjalnych funkcji, wszystko dokładnie jest opisane, nawet jest w F A Q, czyli najczęściej zadawane pytania. Mamy tutaj system T V P A L, N T S C, możemy sobie tutaj ustawić pięćdziesiąt sześćdziesiąt herców, wbudowana bateria w to urządzenie jest o pojemności trzysta miliamperogodzin. No, wygląda to wszystko dobrze. Wygląda to wszystko dobrze. Pamiętajcie o tym, aby kupić porządną kartę pamięci. I jak kupicie sobie kartę pamięci, to pamiętajcie, żeby ją sformatować po włożeniu do naszego urządzenia. Najlepiej za każdym razem jakąkolwiek kartę nową będziemy wkładać, zawsze formatujmy w wideorejestratorach, tak żeby wideorejestrator tak sobie sformatował kartę pamięci, żeby idealnie ją wykorzystać. No i to jest istotna rzecz. No dobra, tak więc co? Zamontujmy sobie teraz ten wideorejestrator na szybie i sprawdźmy, jak działa, jakie mamy tutaj menu. Tak więc pozostaje nam teraz zamontować to urządzenie na przedniej szybie. Pamiętajcie o tym, aby zdemontować tutaj folię zabezpieczającą, która jest na naszym obiektywie. Tak więc zdejmujemy tą naszą folię zabezpieczającą. O, proszę bardzo, już ją mamy zdjętą. Odkładamy i oczyszczamy jeszcze na sam koniec za pomocą mikrofibry obiektyw. Niech to jest wszystko perfekt, żeby nie było żadnych śladów tutaj zabrudzeń. Ściągamy zabezpieczenie, oczywiście także folię z naszego elementu do przyssawki. Pamiętajcie o tym, aby szybę od wewnętrznej i zewnętrznej strony dokładnie oczyścić za pomocą płynu. Ja już mam dokładnie oczyszczoną, ale jeszcze przetrę na sam koniec, tak żeby wszystko było perfekt względem nagrań. I gdzie montujemy wideorejestrator, każdy z Was już pewnie wie. W środkowej części najlepiej dokładnie tak jak jest lusterko, w samym środku, tak żeby idealnie wszystko było nagrywane. Zanim zamontujemy nasz wideorejestrator, włóżmy jeszcze co? Kartę pamięci. Kartę pamięci sześćdziesiąt cztery gigabajty maksymalnie, klas dziesięć, klasy dziesiątej. Tak więc już sobie tu kartę pamięci wyciągamy i montujemy do naszego wideorejestratora. Hop, karta pamięci już jest. Klasa dziesiąta, a data. Wsuwamy sobie do gniazda.
Aż kliknie. Ok, gotowe. Montujemy teraz wideorejestrator w środkowej części. Może być troszeczkę z prawej strony, tak żeby nam tutaj kabelek oczywiście nie przeszkadzał. Hop. Trochę bardziej tu, żebyście mogli zobaczyć menu, żeby nie przeszkadzało. I oczywiście najpierw obracamy, zwalniamy, dociskamy i element do góry, już wszystko trzyma nam się. Ustawiamy sobie wideorejestrator dokładnie tak, jak potrzebujemy. O, tak będzie dobrze. Możemy dokładnie sobie wszystko ustawić. Wszystko jest sztywne. O, w ten sposób. I kabelek od naszego zasilacza musimy naturalnie sobie wpiąć. Tak więc wpinamy w górnej części tutaj. O, w ten sposób. Fajnie to wymyślone jest. Dlaczego? Ponieważ ten kabel od razu możemy w podsufitkę schować i nie będzie nam tu w żaden sposób przeszkadzał. No i nasze testy możemy przeprowadzić, że tak powiem, w spokoju, nie martwiąc się o żadne kable, a wy bez problemu będziecie mieli tutaj od razu kabel w podsufitce. No dobra, uruchamiamy sobie zapłon i zasilacz już jest podłączony. Nasze urządzenie powinno nam się automatycznie włączyć i także, także się oczywiście stało. Błąd sformatuj. Dlaczego? Tak jak mówiłem, kartę pamięci zawsze musimy sformatować. Sprawdźmy sobie dokładnie teraz całe menu, ustawmy sobie całe urządzenie względem naszych potrzeb. Przybliżmy delikatnie, o, w ten sposób i po kolei. Z lewej strony przycisk M, jak menu, i tutaj mamy wszystkie opcje do ustawienia. Rozdzielczość, i to jest bardzo istotna opcja, mamy cztery opcje do wyboru. Mamy siedemset dwadzieścia p przy sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Jeżeli ktoś by chciał, może sobie włączyć niższą rozdzielczość, także H D i w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. To urządzenie to umożliwia. Ale zostawmy sobie Full H D. Nagrywanie w pętli W D R, oczywiście możemy sobie włączyć, wyłączyć, zależnie od naszych potrzeb. G-sensor, czujnik przeciążeń, ustawmy sobie wartość niska, ekspozycję możemy sobie ustawić, wykrywanie ruchu możemy sobie włączyć. Ja wyłączę, żeby podczas testowania nas tutaj nie denerwowało. Nagrywanie audio możemy włączyć, wyłączyć, oznaczenie daty, rozdzielczość. Tak więc tutaj mamy wszystkie opcje już omówione. Przejdźmy sobie teraz do drugiej opcji menu. Naciśnijmy sobie menu jeszcze raz. O, i tutaj mamy możliwość ustawienia sobie daty, czyli przechodzimy w dół, klikamy OK, ustawiamy sobie rok, nam pasuje. Następnie ustawiamy sobie godzinę, jest dwudziesta trzydzieści, proszę bardzo.
Tu nam też pasuje dzień, miesiąc, rok. Tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o datę, musimy sobie ustawić dzień. Jest piątego lipca. Dobrze, dobrze, wszystko nam pasuje. Jest ok. No dobra, możemy sobie teraz stąd wyjść i wejść sobie jeszcze raz do naszego menu. Drugi raz klikamy M. Datę, godziny mamy. Automatyczne wyłączenie możemy sobie ustawić po trzech minutach na przykład, że się wyłączy. Dźwięk klawiszy możemy wyłączyć. Podświetlenie diodami podczerwieni. Mamy ich osiem, możemy włączyć, wyłączyć, jeżeli chcemy. Dalej tryb parkingowy możemy sobie włączyć, wyłączyć. Nie włączę ze względu na testy, żeby nam się to urządzenie nie wyłączało. Język, tryb parkingowy. Bateria ma pojemność trzysta miliamperogodzin. Nie jest to dużo, ale w trybie parkingowym jest w stanie nagrać kilka ewentualnych sytuacji parkingowych. Tak więc warto korzystać z tego trybu i włączyć sobie tryb parkingowy. Tryb T V, ponieważ mamy złącze tutaj, e, port H D M I, możemy podłączyć je pod telewizor, więc możemy ustawić sobie N T S C, P A L, e, wygaszacz ekranu, możemy sobie tutaj ustawić na przykład na jedną minutę, trzy minuty, pięć minut, e, czyli po minucie nam się ekran wyłączy. Ja na razie wyłączę, żeby podczas testów nic nie przeszkadzało. Częstotliwość pięćdziesiąt sześćdziesiąt herców, tablica rejestracyjna, możemy wpisać sobie własną przestrzeń dyskowa, no i formatowanie. Jeszcze mamy ustawienia domyślne urządzenia i wersję oprogramowania. No dobra, wróćmy sobie do góry i sformatujmy kartę pamięci. OK, karta TransFlash, czyli microSD, w dół strzałeczką OK. I oczywiście formatujemy kartę pamięci. Formatowanie karty pamięci chwilę potrwa, tak więc, e, trzeba się uzbroić w około dziesięć piętnaście sekund, e, takiej cierpliwości, więc chwilę czekamy. Ok, gotowe. Karta sformatowana, przestrzeń dyskowa, czyli strzałeczką do góry, OK. I mamy naszą kartę pamięci, wszystko jest, wykryta pojemność, więc już może sobie ona działać. No dobra, więc przeszliśmy już wszystkie opcje, możemy kliknąć menu, wyjść sobie z menu. Mamy tutaj wszystkie informacje, mamy w, jesteśmy w trybie aparatu, dwanaście megapikseli. Możemy sobie oczywiście przytrzymać przycisk M i powinniśmy za pomocą przycisku M, zaraz, przepraszam, krótko naciskamy M, przepraszam, moja pomyłka, tak żebyśmy mogli sobie tutaj ustawienia trybu aparatu zmienić. Przechodzimy w dół, o, ciach, tryb nagrywania pojedynczy z timerem dwusekundowym, pięcio czy dziesięciosekundowym, taki samowyzwalacz, rozdzielczość aparatu dwanaście megapikseli, sekwencyjne, możemy sobie tutaj trzy, pięć lub dziesięć sekwencji nagrać, zrobić zdjęcie, e, kompresja, dobra, standard ekonomiczna, e, no to zostawmy sobie dobrą, bo chcemy wysoką jakąś, prawda? E, co dalej? Ostrość, balans bieli, kolor, I S O możemy sobie ustawić, kurczę, ale rozbudowane, no. Dobra, automatycznie zostawiamy. Ekspozycja, redukcja wstrząsów możemy sobie włączyć lub wyłączyć, to włączmy sobie. Oznaczenie daty, Możemy sobie datę, godzinę tutaj mieć na zdjęciu, wyłączyć lub tylko datę. No, fajnie to wszystko wygląda, więc trzeba przyznać, że jest w porządku. Wychodzimy sobie z ustawień. Zróbmy zdjęcie przyciskiem OK. dwanaście megapikseli, proszę bardzo. Przejdźmy sobie teraz do e, trybu nagrywania, czyli tutaj tą strzałeczkę przyciskamy sobie po lewej stronie. Już jesteśmy, zobaczcie, teraz w odtwarzaczu, a jeszcze raz, gdy klikniemy, jesteśmy w trybie nagrywania już, czyli w normalnym wideorejestratorze. Tak więc tym przyciskiem przechodzimy pomiędzy trybami, nie przyciskiem M. Mój błąd. M wchodzimy do ustawień. No dobra, gdy jesteśmy w trybie nagrywania, tutaj mamy mikrofon jest włączony, czyli będzie nagrywać nasz dźwięk. Jeżeli króciutko naciśniemy sobie strzałeczkę w dół, możemy szybciutko wyłączyć nagrywanie, e, tak żeby we wnętrzu pojazdu dźwięk był nienagrywany. Włączyć, wyłączyć. Ok, rozdzielczość jest, mamy tutaj godzinę, mamy tutaj datę, mamy tutaj wszystkie informacje o trybie, jest ładowana bateria, karta pamięci jest, wszystko jest ok. No dobra, jeżeli ręcznie chcielibyśmy rozpocząć nagrywanie, to wystarczy kliknąć sobie tu przycisk OK i w tym momencie, zobaczcie, już nagrywanie trwa. Tutaj mamy czas. Jeżeli chcielibyśmy wyłączyć nagrywanie ręcznie, przyciskamy OK i po chwili nam się nagranie zakończy. Naturalnie, gdy ja teraz kluczyk wyciągnę, urządzenie nam się po chwili wyłączy samodzielnie. Szeroki kąt widzenia, jak mieliście okazję zaobserwować, jest tutaj naprawdę solidnym plusem. I teraz co robię? Wkładam kluczyk, uruchamiam zapłon, urządzenie automatycznie nam się uruchamia i automatycznie powinno rozpocząć się nagranie, tak jak to wideorejestrator każdy robi. I rzeczywiście tak się stało, tak więc wszystko działa tak, jak należy. No dobra, czas rozpocząć test, tak więc przejedziemy się w czasie dnia i oczywiście przejedziemy się także nocą, czyli jak będzie ciemno, żebyśmy dokładnie mogli zweryfikować, jak to wygląda. Tak więc w tym momencie wyłączam zapłon, zakładam pas i jedziemy się przejechać. Urządzenie nam się uruchamia i jedziemy na test. Tak więc obserwujcie nagranie.
Na początek przetestujmy nagranie w czasie dnia. Szeroki kąt widzenia sto siedemdziesiąt stopni jest od razu tutaj widoczny. Dwa samochody na obydwu pasach bez problemu są nagrywane i mamy dużą perspektywę, którą możemy wykorzystać w razie udowodnienia jakiejś sytuacji na drodze, co jest solidnym plusem. Mamy tutaj przysłonę f jeden siedem, wartość dosyć niska, w związku z czym w gorszych warunkach oświetleniowych powinniśmy mieć naprawdę dobry obraz, ale to oczywiście zaraz ocenimy. Rozdzielczość Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, mamy tutaj trzydzieści klatek na sekundę, w związku z czym powinno to wystarczyć, e, średnio wymagającym użytkownikom. Ale w ustawieniach tego wideorejestratora mamy opcję zmniejszyć rozdzielczość do siedemset dwadzieścia p i ustawić sześćdziesiąt klatek na sekundę, tak więc warto na to też zwrócić uwagę.
Jeżeli chodzi o nagrania nocne, bo to jest dosyć istotne, zaraz będziemy mogli się o tym przekonać. Spójrzcie jeszcze z bliska w czasie dnia, jak e, rozpoznawane są rejestracje, szczegóły dookoła, jadąc niezbyt szybko. Tutaj nie ma z tym większego problemu. No dobra, skupmy się teraz na wieczornych nagraniach. To jest dosyć istotne, bo wiele osób zwraca na to szczególną uwagę. Tak więc podjedziemy sobie teraz do samochodu w czasie normalnej jazdy. Mamy, jak widzicie, godzinę dwudziestą trzecią, więc dosyć późno i spróbujemy odczytać rejestrację. Spójrzcie sobie teraz dokładnie, tutaj mamy standardowe reflektory z żarówkami H siedem. Jak widać, nie jest to jakoś specjalnie trudne, ale też nie jest ten obraz aż tak ostry, gdy będziemy klatki próbowali wyciągnąć, żeby za każdym razem wyciągnąć rejestrację z samochodu, czy też jakieś szczegóły. Tak więc warto zwrócić na to uwagę, że w wieczorowych warunkach te nagrania są naprawdę dobre, zresztą sami widzicie, szczególnie jak włączymy sobie jeszcze tryb W D R Wide Dynamic Range, ale nie odczytamy za każdym razem wszystkich rejestracji i trzeba mieć tego świadomość. Zresztą w większości wideorejestratorów sytuacja jest dosyć podobna. Spójrzcie, jak to wygląda, gdy zrównamy prędkość mniej więcej. No tu już troszeczkę łatwiej jest, jeżeli chodzi o odczyt, tak więc to taka istotna uwaga. Zwróćmy uwagę teraz na zdjęcia. Ten ap-, ten aparat, jaki tutaj jest wbudowany w ten wideorejestrator, generuje zdjęcia dwunastomegapikselowe. Oczywiście rozdzielczość można zmniejszyć i te zdjęcia wyglądają naprawdę przyzwoicie. Jeszcze na sam koniec jest taka jedna rzecz. Jest w ustawieniach tego wideorejestratora opcja włączenia ośmiu diod podczerwieni. Tutaj teraz zobaczcie, jak to wygląda, gdy te diody są wyłączone. No to, to naturalnie mamy tutaj ciemno, zasłaniamy teraz obiektyw, stojąc w takich ciemniejszych warunkach, a zaraz włączymy. Teraz włączymy sobie tą opcję i zobaczcie, jak to wygląda. Diody podczerwieni działają dosyć delikatnie, tak więc wydaje mi się, że ten tryb nocny nikomu się nie przyda, ale jest coś takiego. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, zachęcam Was do subskrypcji, komentujcie, dajcie znać, co myślicie na temat tego wideorejestratora xblitz go S E.